Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na kanale. I od dzisiaj zaczynam tygodniową serię Easter Vlogów. W zeszłym roku też je nagrywałam, więc jeśli mi się uda, to wstawię Wam tutaj w karcie. No i stwierdziłam, że w sumie było to całkiem fajne, więc w tym roku postanowiłam też nagrywać. Będzie to coś w stylu vlogmasów, o. Tylko że będzie trwało tydzień, no i oczywiście będzie na temat Wielkanocy. A więc dzisiaj mamy poniedziałek i jest aktualnie godzina 9. I ja dzisiaj muszę świnkom posprzątać, zresztą chyba widać. <laughs> Tak. I pewnie im zaraz naszykuję też jakieś amciu amciu. No i dzisiaj będzie takie w sumie w większości wprowadzenie. Ale mam nadzieję, że i tak Wam się spodoba. A więc po pierwsze muszę tutaj to wszystko ogarnąć, bo niedawno to kupiłam, a jakoś nie miałam ochoty tego układać, więc otworzyłam, dałam świnkom i nadal leży, więc muszę poukładać do pojemniczków. No a tutaj jest prezent dla świnek na Wielkanoc, ale na razie Wam go jeszcze nie pokażę, bo chciałabym, abyście Wy również mieli niespodziankę. I Emi już przygotowałam jej prezent, świnkom też, a Fruzia jeszcze nie do końca, chociaż już połowę prezentu mam, także w miarę już udało mi się wszystko ogarnąć. Tak w sumie teraz zauważyłam, że mam wszystkie pojemniczki pełne, z wyjątkiem tutaj od karmy, dlatego tylko karmy dosypię. I w ogóle jest nowa klatka, już wspominałam, tutaj możecie jej kawałek zobaczyć. Za jakiś czas nagram film, jak w końcu mi się zachce, <laughs> nagram film o klatce, także możecie też wyczekiwać. No kto mi tam siedzi w domku i szkubie marchewę? Jakoś tak, nie wiem, <clears throat> dzisiaj jest jakieś takie dziwne światło, <laughs> że wygląda, jakby jakiś filtr był normalnie. Kto tam szkubie marchewę? No mosunia, no. Ostatnio tak się rozpasła i taki w sumie już trochę mała głódka jest. Ojejku! No nie dadzą nałożyć, bo będą wołać. Okej, myślę, że tyle wystarczy. Więc zamykamy pojemniczek. Także spoko. No Becia, no spokojnie. Zaraz dostaniecie. Gdzieś jakaś taka żółta dzisiaj. Chyba takie poranne słońce to taka właśnie jest. Taki właśnie jest. Jak się nazywa? Nie wiem. <laughs> Takie światło. Bo jest taka ładna pogoda, czy nie wiem, jak jest z temperaturą. Ale patrzcie, jakie niebo błękitne. I oczywiście łyse drzewo, no ale... I tutaj ścięty czubek choinki. Jej! I kucyk. No nie, no co to za posiedzenie? <laughs> Co to za posiedzenie?
Głodziomory małe. Właśnie nie wiem, czy najpierw im nałożyć jeść, czy najpierw im posprzątać. Chyba najpierw im posprzątam. Więc sorry, musicie jeszcze poczekać z pół godziny. No takie życie. O, jakoś tak się poprawiło. Nie wiem, bo miałam brudny aparat. Dobra, pomińmy tą kwestię, okej? A więc tu mam dwa pojemniczki z rzeczami, których jest za dużo. I jak widzicie, mam dużo rzeczy, których jest za dużo, bo ogólnie poszłam do sklepu wczoraj z intencją kupienia ziół podstawowych, ponieważ daję im codziennie na śniadanie zioła podstawowe, no bo jak sama nazwa mówi, są to zioła podstawowe, czyli powinno się je spożywać najlepiej codziennie. Ale oczywiście akurat nie było ziół podstawowych, były dla wszystkich gryzoni świata, tylko nie dla świnek. No więc zamiast tego kupiłam karmę ziołowo-warzywną, ale no na razie używam innych ziół zamiast ziół podstawowych. I mam pełno jedzenia, ale chciałam iść dla tej jednej rzeczy i przy okazji kupiłam jeszcze tam jakieś inne. Akurat nie było, dlatego będę musiała niedługo znowu iść do sklepu po tą jedną rzecz, mając taki wielki zapas. I teraz gdzie wcisnąć resztę? A więc tak, kupiłam karmę ziołowo-warzywną. Oj, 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 ktoś mi się tam kłóci. Będę musiała zaraz zamknąć.
Ojeju, ojej.
Ja tutaj mam chipsy z gruszki, bo moje świnki kochają gruszkę. Jakoś tak ostatnio owoców i warzyw mają mało, mają pełno ziół, jak zresztą jak widać. Dlatego kupiłam tę gruszkę, chociaż jeszcze miałam bananka i nadal mam, ale stwierdziłam, że więcej gruszki. No i tu zamknięty kwiat czarnej malwy. Nie wiem, czym się różni od zwykłej malwy, tak szczerze, oprócz kolorem, ale pachnie równie ładnie. Ogółem nie wiem, gdzie to wcisnę. Na początku segregowałam tak, że tutaj było z Jotter Farm lub z Multifita. Natomiast tutaj było z Herbal Petsu i takich jakichś tam innych, ponieważ no jakby podzieliłam na sklep Maxizo i sklep koło Tesco, ale na to wychodzi, że Maxizo jest zbyt dużo i teraz nie wiem, gdzie wciskać tych ze sklepu koło Tesco, więc wpycham na chama, nie? No i w ogóle, tak, w ogóle świnie, wy macie takie luksusy, że ja padam. No. Przyda się też pewnie pozamiatać trochę ziemię, <laughs> trochę siana, ale dobra, nieważne. W ogóle jeśli byście chcieli w przyszłości filmik o wszystkich rzeczach, w sensie jedzeniu świnek, to możecie dać znać, bo w opowiadaniu o klatce nie będę opowiadać o jedzeniu, bo to by trwało wieki, więc oczywiście musicie dać znać. W każdym razie teraz się zabieram za sprzątanie, ale nie będę wam tego pokazywać, bo nie wiem, czy chcecie to oglądać, tak szczerze.
Lepiej zastanówcie, popatrzcie na te kupy i się zastanówcie. W każdym razie, jeśli byście chcieli, to oczywiście też mogę takie coś nagrać, więc możecie też dać znać. I w ogóle też napiszcie, czy wolelibyście specjal na 250 subów, bo już niedługo będzie, czy dopiero jak będzie 300, o ile będzie 300. Więc możecie napisać, czy w ogóle nie chcecie specjali, bo taka opcja również istnieje, co nie? No, Gutek. No, więc ja się zabieram za sprzątanie i już wam nie przeszkadzam. A patrz, co znalazłam! <gasps> Specjalnie dla świnki nie wyostrzyło mi, wyostrzyło mi tyła świnki, nie wyostrzyło, no logika. A kto tu przylazł? No przykro mi, za późno. Czemu ty jesteś niebieska? Nieważne. Mam tu część potrzebnych materiałów i już się zabieram w ogóle papier. Muszę też wyrzucić. I w ogóle trociny. No więc troszkę mi to zajmie. I w ogóle osoby, które mają świnki, mogą dać znać, co robią. Znaczy jakby po prostu sprzątają, czy sobie puszczają coś w czasie sprzątania, bo jakieś sobie puszczałam filmy, ale za bardzo mnie to rozpraszało. Albo nic nie robiłam, to wtedy świnki mnie rozpraszały, więc zazwyczaj sobie słuchałam muzyki, żeby nie zwracać uwagi na świnki i mogę to robić w tym samym momencie. Dlatego jestem ciekawa, więc możecie dać znać. No, włączyłam dopiero pierwsze pięterko, jeszcze drugie. Musi właśnie tam zwiewa na drugie. Dużo dzisiaj klatki się naoglądacie. Nie chciałam wam jej pokazywać, no ale co zrobić? Komuś tu się podoba głaskanie szczoteczką. No. Jakby co to jest nieużywana szczoteczka do mycia poidełka. Ale jak widać, mu się podoba. W końcu umyłam poidełko! Jej! Po 100 latach chyba. Nigdy nie mogę się za to zabrać. A więc skończyłam sprzątać i świnki sobie też ścinają sianko, bo mają w 3 miejscach sianko, więc będą miały ucztę. Oprócz tego jeszcze zostały im trochę marchewy z wczoraj, ale śniadanko i tak trzeba im nałożyć, więc robię to z wami. No amciu, amciu! Amciu, amciu! Amciu, amciu! Kto znajdzie amciu, amciu? No, gdzie jest amciu, amciu? Poszukiwania! Akcja! Ruszamy! A więc zamiast ziół podstawowych daję im tu takie zioła. Ojejku, piękne skarpetki, wiem. Jest to suszony mniszek i coś tam nawet dokładnie nie pamiętam. W każdym razie to wydawało mi się najbardziej odpowiednie. I mam tego najwięcej, bo taką wielką pakę. Więc nałożę im trochę, ale myślę, że z racji, że nie są to prawdziwe zioła uzupełniające, to dodam jeszcze coś dodatkowo. Już oczywiście nakruszyłam Więc będę musiała dosypać. Ale to tam ze spokojem. No i tutaj mam jeszcze parę fajnych rzeczy. Myślę, że dam im trochę jabłuszka. Takie bardzo fajne, bardzo fajny taki wręcz pyłek z jabłka, bym powiedziała, taki miły w dotyku. W ogóle przed chwilą otworzyłam nową torbę z sianem i też jest takie strasznie miłe to sianko. Bardzo fajnie. Takie długie, bo ostatnio miałam już same strzępy siana. <laughs> Więc spoko. Halo, Amciu, Amciu. Chyba niezbyt się przejęły. No Guguś, no na górze, idź na górę, na górę. No. Dzięki, że mnie słuchasz. Dobra, w każdym razie macie. No, więc chyba będę powoli kończyć. A oto efekt jednorazowego sprzątania świnką. Także pozdrawiam. <laughs> Lepiej sprzątania niż u psa. No, śmrodki. Możecie napisać, co byście chcieli w następnych vlogmasach, a ktoś tam się rozpłaszczył. O, kilka wywaliła. Musi właśnie lubić tak pod paśniczkiem na górze rozwalać, że wywala jedną nogę do boku i tak sobie na boczku leży. Może kiedyś uda mi się wam to pokazać. No, a więc świnki są tutaj, myślę, że bardzo szczęśliwe. Poszukiwania Amciu Amciu zakończyły się bardzo pozytywnie, chociaż jeszcze nie znalazły całego Amciu Amciu. Ale dobra, to nieważne. No to widzimy się, mam nadzieję, że jutro. No i do zobaczenia. A, nie ma to jak zmienić domek tylko po to, żeby położyć się tam, nie? Leżała w tamtym i teraz przyszła tu i tutaj też leży. Logika. <laughs> Dobra. No to pa pa.